Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
To może, żeby złamać te pesymistyczne nastroje, zacznę nietypowo. Do baru wchodzi przedsiębiorca, doradca podatkowy, doktor nauk ekonomicznych, polityk, mąż, ojciec i wróżbita, a barman na to: dzień dobry, panie Mentzen.
Dzień dobry.
Zaczynamy, wiadomo od jakiego tematu. Nie udało nam się spotkać, nie ma pana w Warszawie, więc tutaj chciałbym zapytać, czy pan też przeskoczył na tak zwany home, home office, czy, czy, czy to przypadek?
Aż tak dobrze z tym home office to nie mam, bo chodzę do pracy, do biura swojego w Toruniu, ale musiałem zrezygnować z wszystkich wyjazdów. Trzeba niestety teraz bardzo się pilnować, takie podróże raczej nie służą, dlatego wszystkich swoich klientów przerzuciłem na Skype'a, w sensie nie można się już ze mną spotkać, wszystkie konsultacje są tylko online, w pracy również przeszliśmy, na ile to jest możliwe, na pracę zdalną, to znaczy część pracowników jest w domu, część od pracowników jest w firmie, także kancelaria działa dalej, ale trochę inaczej, tak bardziej online, bardziej na odległość. Wydaje mi się, że niestety przez kilka następnych tygodni trzeba będzie w ten sposób pracować. Już teraz widzimy, że osoby, które prowadziły w miarę aktywne życie zawodowe, mają większe prawdopodobieństwo zachorowania na tego wirusa. Dosłownie sprzed chwili była informacja, że minister środowiska Michał Woś ma koronawirusa, w związku z czym nie wiadomo, ilu jeszcze członków rządu również może mieć tego wirusa. Trzeba naprawdę uważać i starajmy się od siebie nawzajem izolować.
A teraz tematy nieco cięższe niż home office. Mamy, mamy tego czarnego łabędzia. Odżyło nasze nagranie sprzed pół roku, w którym pan tłumaczył, że nie wiemy kiedy, ale taki czarny łabędź może się pojawić. My ostatnio sporo rozmawialiśmy o tym, co by było, gdyby gospodarka się zawaliła, kiedy to może nastąpić, kiedy możemy odczuć skutki tej pandemii. Więc dzisiaj zapytam troszeczkę z innej strony. Co powinniśmy robić, jak się zachowywać, żeby nie dać się zadziobać temu czarnemu łabędziowi? Co robić w czasach kryzysu?
To może najpierw po kolei, bo wyskoczył pan na samym początku z tym wróżbitą. Ja tu muszę bardzo mocno i zdecydowanie sprostować. Ja dalej nie mam swojej szklanej kuli, ja naprawdę nie jestem wróżbitą, ja absolutnie niczego nie przewidziałem. Teraz pod tym filmikiem o czarnym łabędziu ludzie piszą, że jestem jakimś prorokiem czy Nostradamusem, że zaledwie kilka miesięcy po tym filmie, o którym mówiłem, że wydarzy się coś złego, wydarzyło się coś złego. Co więcej, nikt nie mógł tego przewidzieć, ale to zupełnie nie tak.
Ja mówiłem, że są wydarzenia, których nie da się przewidzieć. Ja ich nie przewidywałem. Ja absolutnie nie przewidywałem żadnej epidemii. Ja nie mówiłem, kiedy coś się wydarzy, ani coś się wydarzy. Jedyne, co mówiłem, to to, że kiedyś coś się wydarzy. I to jest naprawdę bardzo ostrożna prognoza, ponieważ to jest to samo, co mówienie, że kiedyś spadnie deszcz. Oczywiście, że on spadnie. Jest to absolutnie zdroworozsądkowe myślenie. To właśnie wariactwem jest mówienie, że nigdy nie spadnie deszcz. I niestety w gospodarce, w ekonomii mamy wielu wariatów, którzy mówią, że zawsze będzie dobrze, że nie należy uważać na jakieś wielkie katastrofy, że nie należy się nimi przejmować. I tego właśnie należy unikać. Trzeba mieć zawsze z tyłu głowy, że coś absolutnie nieprzewidywalnego może się wydarzyć. I niezależnie od tego, jak twierdzą jedni, czy koronawirus powstał z tego, że jakiś Chińczyk nie dogotował jakiegoś nietoperza czy innego łuskowca, czy może jakieś tajne służby jednego czy drugiego państwa wyhodowały go w swoim tajnym laboratorium, żeby zarazić swojego wroga, niezależnie co jest przyczyną tego wirusa, z całą pewnością nikt tego nie mógł przewidzieć i nikt nie mógł spodziewać się, jak wielki to będzie wpływ mia- będzie miało na całe nasze życie. Teraz, jak to pan określił, co zrobić, żeby nie dać się zadziobać temu czarnemu łabędziowi? No niestety to nie jest takie proste. Przede wszystkim trzeba było być na niego gotowym, tak jak mówiłem w tym filmie z lata zeszłego roku. Trzeba było unikać na ile to możliwe kredytów, należało mieć oszczędności, należało dywersyfikować swoje źródła dochodu, czyli należało zmniejszać swoją wrażliwość na czarnego łabędzia. I wiem, bo wiele osób mi o tym mówi, że niektórzy tych rad posłuchali i dzięki temu dzisiaj są trochę bardziej gotowi na kryzys. Inni niestety nie byli na tyle przezorni, nie przygotowali się na katastrofę i teraz będzie im trochę trudniej, więc z czarnym łabędziem to niestety jest jak z ciężkimi chorobami. Najważniejsza jest profilaktyka, potem już znacznie mniej da się zrobić. Spełniła się też jedna rzecz, o której mówiłem. Wielokrotnie byłem pytany, w jaki sposób, w co należy inwestować, żeby być przygotowanym na kryzys. Ja zawsze odpowiadałem, że należy gromadzić gotówkę, ponieważ kryzys jest okazją na jakieś zakupy po zaniżonych cenach. Część osób uważała, że to nie jest właściwe podejście i proponowało inne formy oszczędzania. Jak teraz spojrzymy na to, co się dzieje na giełdzie, czy z akcjami, z obligacjami, z kryptowalutami, ze złotem, srebrem, okazuje się, że wszystko traci i w czasie kryzysu to gotówka jest królem, o czym zresztą wspominał też Warren Buffett, którego fundusz Berkshire Hathaway jest zatow-, znaczy załadowany pod korek w gotówkę, więc wydaje mi się, że to było słuszne podejście. Teraz trzeba tylko przeczekać najgorsze i kiedy czas będzie już trochę bezpieczniejszy, poszukać okazji i kupić tanie rzeczy. Więc jeżeli ktoś był przygotowany na czarnego łabędzia, miał dużo gotówki, miał mało zobowiązań, to tak, ma szansę wyjść obronną ręką z tego, co się dzieje, jeżeli oczywiście po drodze on i jego bliscy nie zachorują.
Jeżeli ktoś nie był przygotowany, jeżeli ktoś nie miał gotówki albo postawił wszystko na jedną kartę i miał pełno akcji, kryptowalut, obligacji, złota, czegokolwiek, to teraz troszkę traci.
Internet żyje teraz tymi wszystkimi emocjonalnymi filmikami, w których na przykład Włosi śpiewają hymn narodowy na balkonach, w blokach i to ma tam miliony wyświetleń. Tymczasem wydarzyło się coś, co zgodnie z teorią, którą pan promuje, czyli że liczą się tylko emocje, prawdopodobnie nie zdobędzie takiego rozgłosu. Otóż F E D obniżył stopy procentowe do zera. Co to oznacza?
Fed zrobił trzy ważne rzeczy. Obniżył stopy procentowe prawie do zera, wydrukował, czy też postanowił wydrukować siedemset miliardów dolarów oraz ogłosił, że tam za kilka, kilkanaście dni zniesie rezerwy obowiązkowe, co oznaczać będzie, że teoretycznie system bankowy będzie mógł kreować pieniądze w nieskończoność. Jest to absolutna finansowa broń atomowa. Są to absolutnie bezprecedensowe środki i to w dodatku, które pojawiły się na samym początku kryzysu. Fed nie ma już wiele więcej do zrobienia, może tylko drukować jeszcze więcej pieniędzy, może ewentualnie zejść ze stopami procentowymi poniżej zera, ale to już nie zrobi takiego wrażenia. Jaki był efekt tego bezprecedensowego działania? No, rynki tego nie kupiły, uznały, że skoro Fed panikuje, to musi być <laughs> naprawdę źle i dzisiaj znowu giełda amerykańska spadała o mniej więcej prawie dziesięć procent, więc sytuacja gospodarcza naprawdę jest dramatyczna. Dramatyczna. To prawdopodobnie będzie największy kryzys od drugiej wojny światowej, przynajmniej w tym momencie tak to wygląda. Spadki są naprawdę niesamowite. Ostatnio te tak duże spadki, w sumie nie tak duże, ale du- ostatnie duże spadki były ponad dziesięć lat temu w trakcie kryzysu finansowego. Wcześniej rok osiemdziesiąty siódmy, a wcześniejszych kryzysów to już nie pamiętam, bo mnie wtedy na świecie nie było, więc dzieje się coś, z czym mamy do czynienia raz na pokolenie. O tym sytu- o sytuacji obecnie na rynkach finansowych będzie się pisało w książkach. Będziemy o tym mówić kolejnym pokoleniom, co my przeżyliśmy. To jest coś całkowicie bezprecedensowego. No i prawdopodobnie w przeciwieństwie do poprzedniego kryzysu finansowego, samymi środkami monetarnymi kryzysu powstrzymać się nie da, ponieważ natura tego kryzysu, jego przyczyna jest zupełnie inna. Prawdopodobnie z obecnym kryzysem trzeba będzie walczyć nie tyle poprzez luzowanie ilościowe, monetarne, tylko raczej fiskalne, to znaczy rządy będą musiały obniżać podatki lub nawet udzielać jakichś preferencyjnych kredytów, czy wręcz pompować pieniądze w gospodarkę. Inaczej raczej będzie ciężko przedsiębiorstwom przetrwać ten kryzys.
Właśnie otworzył pan bardzo ciekawy wątek. Czy teraz te wszystkie wolnorynkowe dogmaty nie są zmiatane w pył? Czy w czasach pandemii nie potrzeba czasami silnej, a nie wolnej ręki?
Pamiętam, jak był kryzys finansowy i było już naprawdę źle amerykańskiemu, a co za tym idzie światowemu systemowi finansowemu groziło, groził całkowity rozpad. Wtedy zdaje się, że Alan Greenspan powiedział, że, że w takiej sytuacji każdy musi zacząć wierzyć w państwo, musi przestać wierzyć w wolny rynek. Tam zdaje się trawersował jakoś to powiedzenie, że w okopach nie ma ateistów. I teraz może być podobnie, przy czym jeszcze raz podkreślę coś, co już wielokrotnie podkreślałem, że ja nie jestem libertarianinem, w związku z czym widzę konieczność istnienia państwa. I jestem głęboko przekonany, że są sytuacje, w których państwo musi odegrać swoją rolę. Są to przede wszystkim sytuacje krytyczne, takie jak wojna, epidemia właśnie. Jeżeli coś wielkiego się dzieje, co przekracza możliwości pojedynczych przedsiębiorstw, to tak wtedy państwo powinno zainterweniować. Dzisiaj rano pisałem o tym właśnie na Facebooku, przy tym przede wszystkim zwróciłem uwagę na to, że państwo powinno w pierwszej kolejności nie przeszkadzać, ponieważ jeżeli chcemy, żeby ludzie siedzieli w domach, a nie pracowali, jeżeli ma, chcemy, żeby nie chodzili do pracy, żeby ograniczyli swoje życie zawodowe, no to w pierwszej kolejności powinniśmy zdjąć z nich obowiązki, które realizują nie dla siebie nawzajem, tylko właśnie dla państwa. Pisałem o przełożeniu terminów na sporządzenie deklaracji podatkowych, o odwołaniu J P K, o uwolnieniu środków finansowych zamrożonych w systemie split payment, o odłożeniu terminu sporządzenia sprawozdań finansowych. Można by zrobić metodę kasową obowiązkową w V A T, w podatku V A T oraz w podatku P I T. Można zdjąć te wszystkie regulacje RODO, B D O, C R B R i nie wiadomo co jeszcze, bo naprawdę wielu ludzi nic innego nie robi, tylko teraz pracuje po to, żeby spełnić zachcianki państwa, które obecnie są nikomu do niczego zupełnie niepotrzebne. W trakcie kryzysu trzeba się szybko, bardzo szybko dostosowywać do zmieniających się okoliczności. Część firm bardzo szybko przerzuca pracowników do domu, przerzuca się na pracę zdalną, przerzuca się na inny sposób świadczenia usług. Lekarze momentalnie przestawili się na telemedycynę. Restauracje zaczęły więcej dowozić jedzenia, więc przedsiębiorcy teraz muszą naprawdę stawić czoła potężnym wyzwaniom i państwo absolutnie nie powinno im w tym przeszkadzać. To nie jest czas na zastanawianie się, czy pracownik, który pójdzie z komputerem do domu, łamie RODO, bo na przykład w RODO z RODO wynika, że ten komputer nie może opuścić jakiegoś pomieszczenia. To nie jest czas na to, żeby firma zastanawiała się, w jaki sposób może dowozić jedzenie do klienta, żeby nie złamać po drodze jakichś zasad sanepidowskich czy jakichś innych. To naprawdę nie jest czas na to, żeby przedsiębiorcy, którzy akurat szukają rąk do pracy, bo wpadli na jakąś niszę, która akurat w momencie kryzysu może przynieść zarobek, wysyłali pracowników na jakieś śmieszne kursy B H P, badania medyczne czy cholera wie co jeszcze. To naprawdę nie jest czas na to, żebyśmy wszyscy zaplątali sobie głowę zbędnymi regulacjami oraz wymaganiami państwa. Jest kryzys, sytuacja jest nadzwyczajna i jak nigdy teraz potrzebujemy rozkwitu wolnej przedsiębiorczości, tego, żeby ludzie sami sobie radzili. To oczywiście może nie wystarczyć. Zwracam uwagę na to, że przymusowe zamknięcie sklepów oraz restauracji jest potężną ingerencją państwa w wolny rynek. Jeżeli mamy przedsiębiorcę, który ma restaurację albo sklep w galerii, ma na głowie kredyt, czynsz za lokal, musi płacić ZUS, podatki, pensje pracowników, nie może ich zwolnić, bo są na przykład na umowie o pracę, to to nie jest jego wina, że on nie może teraz uzyskiwać żadnego dochodu, bo państwo mu tego zakazało. Więc jeżeli państwo zabrania pracodawcy zatrudniać dalej ludzi, zabrania mu prowadzić dalej interes, to gdyby państwo jakoś temu przedsiębiorcy zrekompensowało to w formie jakiegoś kredytu, gwarancji kredytowej, czy nawet zwolnienia z zusu, podatku dochodowego, V A T u, czy nawet przez bezpośredni zastrzyk pieniędzy, to nic złego by się nie wydarzyło. Uważam, że bardzo ważne jest to, że gdy kryzys się zakończy, żeby przedsiębiorstwa zachowały swoją wartość odtworzeniową, żeby mogły jak najszybciej ruszyć. Jeżeli pozamykamy teraz wszystkie firmy, zwolnimy ludzi, to naprawdę to nam wszystkim nie pomoże.
Tymczasem w Polsce na tapet trafiły tematy typu cena maksymalna za maseczkę, ograniczenie handlu na Allegro i O L X-ie. Czy to jest rozsądek w sytuacji kryzysowej, czy może właśnie niepotrzebna ingerencja w rynek?
Już o tym pisałem kilka dni temu na Facebooku. Często jest tak, że w sytuacji kryzysowej państwo stwierdza, że należy nałożyć ceny maksymalne po to, żeby ludzie mieli dostęp do dóbr. Jest to fundamentalne niezrozumienie prawa popytu i podaży. Wzrost cen jest sygnałem, czasem bardzo silnym sygnałem wysyłanym w gospodarkę, że jakiegoś dobra brakuje. I wtedy ludzie obrotni, przedsiębiorstwa robią wszystko, żeby wydobyć ten towar z podziemi, choćby z końca świata. Jeżeli można na tym bardzo dużo zarobić, bo cena w wyniku wzrostu popytu rośnie, to wielu ludzi się rzuca, żeby tę okazję wykorzystać. I to jest dobre, bo może trochę więcej musimy za maseczki zapłacić, ale wtedy te maseczki są. Jeżeli jednak nałożymy ceny maksymalne, a była możliwość nałożenia cen maksymalnych poniżej cen zakupu na rynku światowym, no to wtedy nikt tych maseczek nie ściągnie, ponieważ nie będzie mu się to opłacać, bo jeżeli kupi maseczki po hurtowej cenie rynkowej, międzynarodowej, będzie musiał je sprzedać po cenie detalicznej niższej niż ta cena rynkowa, to dopłaci do interesu. I niestety nie rozumieli tego urzędnicy Ministerstwa Zdrowia i sprawili, że teraz właśnie w tym momencie, kiedy rozmawiamy, szpitale mają olbrzymi problem z dostępem do podstawowych wyrobów medycznych, ponieważ firmy, które je ściągały, nie miały interesu, żeby dalej to ściągać. Gdyby urzędnicy Ministerstwa Zdrowia zrozumieli, jak działa prawo popytu i podaży, to wiedzieliby, że należy Zgodzić się na wyższe ceny, należy je zapłacić i należy w pierwszej kolejności zapewnić ludziom dostęp do podstawowych wyrobów medycznych. Tak zrobili Czesi, tak zrobili Rumuni, tak zrobili Grecy i ich magazyny są pełne tych wyrobów medycznych. Kupowali je nawet od polskich hurtowników, którzy je właśnie tam wywieźli, bo tam mogli je sprzedać po cenie rynkowej. Więc to, że teraz tych maseczek nie ma, nie jest winą wstrętnych, chciwych spekulantów, czyli przedsiębiorców, tylko jest winą państwa, jest winą urzędników, że nie chcieli zapłacić za towar ceny rynkowej.
I niestety w tym momencie pojawiły się problemy z połączeniem i problemy z dźwiękiem. Także zamykamy tę rozmowę na tematach czysto gospodarczych. Myślę, że w następnej rozmowie, w następnym połączeniu skupimy się już na tematach politycznych, ponieważ oczywiście nie omówiliśmy wątku kampanii prezydenckiej i wyborów prezydenckich, które być może będą musiały zostać przełożone. Ale o tym będziemy rozmawiać w przyszłości, więc postaramy się usunąć te wszystkie problemy techniczne i będziemy realizować kolejne zdalne rozmowy. Zachęcam do śledzenia kanału.